Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Wczoraj ładnie, bo siadło zarówno posiadanie w meczu Copenhaga City, jak i remis zwrot na Real Madryt, także mamy plus, a dziś znów lecimy z betami na Ligę Mistrzów. Sprawdźcie odświeżone ceny i jeszcze lepszą jakość na Sport B C, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy zysków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nowa grupa pod piłkę nożną, A K O i mocne single czy skanery kursów, a jak widać po statystykach warto dołączyć. Wpadnijcie również na nasz serwis Podziemne Typy, gdzie znajdziecie topowych typerów takich jak Mar, Vision, Insider i wielu innych. Linki znajdziecie w komentarzu pod filmem. Środowe mecze Ligi Mistrzów zaczynamy od typu na powyżej pięćdziesiąt sześć i pół procent posiadania Bayernu w meczu z Lazio po kursie jeden osiemdziesiąt dwa. Znów atakujemy posiadanie piłki i moim zdaniem warto, bo Lazio nawet u siebie często oddaje inicjatywę, a Bayern taką linię powinien pokryć. A drugie, co dziś pogramy, to bez kombinacji wygrana P S G z Realem Sociedad po kursie jeden osiemdziesiąt. Jak dla mnie Paryż dziś na spokojnie zrobi sobie zaliczkę przed rewanżem w Hiszpanii i ogra Sociedad, który ostatnio nie jest w najlepszej formie. A teraz czas na szybki konkurs o trzy razy piętnaście złotych freebetu na mecz Lazio Bayern Monachium. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej pierwszej, a jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy V I P na trzydzieści dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.